Ojciec Pio jest powszechnie uznawany za jednego z najbardziej ukochanych i czczonych świętych w Kościele katolickim, głównie ze względu na swoje niezwykłe dary i przesłanie głęboko zakorzenione w ortodoksji. Jednak pomimo swojej świętości i pozycji kapłana, nie cieszy się on popularnością, jaką powinien mieć wśród duchowieństwa. Jednym z możliwych wyjaśnień tej rozbieżności są mocne ostrzeżenia, które wydawał przez całe życie, zwłaszcza w odniesieniu do apostazji znacznej liczby księży. Ojciec Pio, znany ze swoich mistycznych wizji i intymnej komunii z niebem, miał duchowe doświadczenia, które pozwoliły mu zrozumieć przyszłe prawdy, które dla wielu pozostawały ukryte. Wśród tych objawień wyróżnia się jego szczególna relacja z młodym polskim księdzem Karol Wojtyła, który później został papieżem Janem Pawłem drugim. Ojciec Pio w swoim jasnowidzeniu wiedział o wielkim przeznaczeniu tego księdza i przekazał mu dwa niezwykle ważne objawienia, które omówimy później. Te proroctwa objawione przyszłemu papieżowi podkreślają proroczy dar Ojca Pio i jego misję ostrzegania przed trudnymi czasami, które dotkną duchowieństwo i cały Kościół. Ojciec Pio posiadał również głęboką wiedzę na temat trzeciej tajemnicy fatimskiej, która została mu daną ze względu na jego ogromne zaufanie do Jezusa i Maryi Dziewicy. Wizje, które otrzymał z wyprzedzeniem, ujawniły to, co Matka Boża pokazała pokornym dzieciom w Fatimie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. W jednej z tych wizji, która miała miejsce dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset trzynastego roku, Jezus ukazał się ojcu Pio zraniony, oszpecony i gorzko płaczący. Zakłopotany i zasmucony, widząc Pana w takim stanie, kapucyn zapytał, dlaczego płacze. Odpowiedź Jezusa była bolesna. Wielu kapłanów i wysokich dostojników Kościoła postępowało w sposób lekkomyślny i niegodny, powodując głęboki smutek, obrzydzenie i łzy goryczy. Wizja cierpiącego Chrystusa i ostrzeżenia przed apostazją wśród duchowieństwa głęboko naznaczyły serce ojca Pio, a on przez całe życie dźwigał ten ciężar z modlitwą i poświęceniem. Jego misja zwrócenia uwagi na te duchowe odchylenia nadal silnie rezonuje, zwłaszcza dzisiaj, gdy wiara jest nadal kwestionowana z wewnątrz i na zewnątrz Kościoła. Drugie objawienie Jezusa ojcu Pio miało jeszcze głębszą i bardziej bolesną treść. Jezus powiedział mu: Mój synu, nie myśl, że moja agonia trwała tylko trzy godziny. Przez wzgląd na dusze, które najbardziej ze mnie korzystają, będę w agonii aż do końca świata. Tymi słowami Jezus ujawnił nieustanny ciężar, jaki nosi z powodu niewdzięczności i apatii wielu, zwłaszcza tych, którzy powinni być jego najwierniejszymi sługami, kapłanami. Głęboko ubolewał nad sposobem, w jaki jego słudzy, dla których poświęcił tak wiele, odwzajemniali jego miłość obojętnością i duchowym zaniedbaniem, jeszcze bardziej zwiększając jego agonię.
Ojciec Pio, za pozwoleniem Jezusa, został upoważniony do podzielenia się tym bolesnym objawieniem ze swoimi dwoma kierownikami duchowymi, aby wiedzieli o poważnej niewierności wielu osób poświęconych Kościołowi. Poprzez swoje modlitwy i pokuty Ojciec Pio starał się wstawiać za tymi kapłanami, których wiara była chwiejna, często uwikłana w ideologiczne i duchowe pułapki, jakie prezentował współczesny świat. Z wielkim smutkiem dostrzegał, że zbliża się bezprecedensowa apostazja i że wielu duszpasterzy powołanych do prowadzenia trzody Chrystusa ulegnie wątpliwościom i oszustwom świata. Ta apostazja, według objawień przekazanych Ojcu Pio, będzie spowodowana dwoma głównymi zagrożeniami: ochłodzeniem miłości do Boga i wypaczeniem prawdziwych dogmatów Kościoła. Spory ideologiczne, zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz Kościoła, doprowadziłyby do tak głębokiego podziału, że jedność ciała Chrystusa byłaby poważnie zagrożona. Ateistyczne systemy wrogie wierze atakowałyby Kościół bezlitośnie i przez pewien czas wydawałby się on niemal wymazany ze świata. Zostanie zredukowany do małej, wiernej trzódki, resztki, która utrzyma prawdziwą wiarę przy życiu pośród duchowej ciemności. Jednak zostało również objawione, że to właśnie ta niewielka grupa wiernych, ci, którzy pozostaną niezachwiani w prawdzie głoszonej przez Jezusa Chrystusa, zobaczą ostateczny triumf niepokalanego serca Maryi. Dzięki tej wiernej trzódce nastanie nowa era pokoju i miłości, odbudowując ludzkość odnowioną i pojednaną z Bogiem. Ta obietnica triumfu Maryi i odbudowy Kościoła, choć odległa pośród bólu i podziałów, dawała głęboką nadzieję na trudne czasy, które przewidział Ojciec Pio. Jego życie modlitwy i poświęcenia stało się żywym świadectwem, że nawet pośród największych ciemności wierność Panu i Jego Najświętszej Matce może przynieść światło nowej ery, naznaczonej pokojem i Bożą miłością. Był jeden ksiądz, który zajmował szczególne miejsce w sercu Ojca Pio, Karol Wojtyła, który później został papieżem Janem Pawłem drugim. Podczas studiów doktoranckich w Rzymie młody polski ksiądz po raz pierwszy usłyszał o kapucyńskim zakonniku. Zafascynowany opowieściami o świętości i duchowych darach Ojca Pio, Wojtyła postanowił spotkać się z nim osobiście w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Wizyta ta, na pierwszy rzut oka prosta, pozostawiła głęboki i trwały ślad w życiu Wojtyła. Dwa szczególne wspomnienia z tego pobytu pozostają wyryte w jego duszy. Potężne doświadczenie uczestnictwa we mszy świętej celebrowanej przez Ojca Pio i prywatne spotkanie z nim w sakramencie pojednania. Oba momenty głęboko poruszyły jego serce i były mile wspominane przez całe życie. Czternaście lat później, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, jako monsignor Wojtyła, zaangażowany w sesje przygotowawcze do Soboru Watykańskiego drugiego, został zaskoczony wiadomością o poważnej chorobie swojej osobistej przyjaciółki, polskiej lekarki Wandy Półtawskiej.
Głęboko zaniepokojony sytuacją i znając szczególną moc ojca Pio we wstawiennictwie u Boga, Wojtyła postanowił napisać do kapucyna, prosząc o modlitwę w intencji uzdrowienia Wandy, oddanej matki czterech córek. List został osobiście dostarczony ojcu Pio przez jednego z przyjaciół Wojtyli. Po zapoznaniu się z jego treścią, ojciec Pio wypowiedział zdanie, które stało się sławne: temu nie mogę odmówić. I, jakby już przewidział wpływ tego wstawiennictwa, dodał: zachowaj ten list, ponieważ pewnego dnia będzie on ważny. Kilka dni później Wanda postanowiła poddać się operacji w celu leczenia zdiagnozowanego u niej raka. Jednak, ku zaskoczeniu wszystkich, ostatnie testy przeprowadzone przed operacją wykazały, że guz w tajemniczy sposób zniknął. To, co wydawało się cudem, objawiło się w imponujący sposób, a zdrowie Wandy zostało całkowicie przywrócone. Wojtyła, głęboko wdzięczna, napisała kolejny list do ojca Pio, tym razem dziękując mu za wstawiennictwo. W odpowiedzi kapucyn, ze swoją proroczą mądrością, ponownie przemówił do młodego księdza w enigmatycznych słowach. Karol Wojtyła odwiedził San Giovanni Rotondo jeszcze dwukrotnie. Po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, już jako kardynał krakowski, kiedy powrócił do grobu ojca Pio, aby uczcić rocznicę swoich święceń kapłańskich. Ten gest symbolizował jego głęboką cześć i wdzięczność dla ojca Pio, który odszedł, ale którego duchowa obecność pozostała silna w jego życiu. Druga wizyta miała miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, kiedy Wojtyła, już jako Jan Paweł drugi, powrócił do San Giovanni Rotondo z wyjątkowej okazji, stulecia urodzin ojca Pio. Podczas tej wizyty papież, stojący obecnie na czele Kościoła katolickiego, po raz kolejny uklęknął przed grobem swojego dawnego przyjaciela i orędownika w chwili intymnej i cichej modlitwy. Ta duchowa więź między dwoma gigantami wiary będzie nadal pamiętana jako więź, która przekroczyła czas i trudności, jednocząc ich w oddaniu i służbie Panu. Głęboko znaczącym aspektem relacji między ojcem Pio a przyszłym papieżem Janem Pawłem drugim są dwa niezwykłe objawienia, których kapucyński zakonnik udzielił młodemu polskiemu księdzu. Podczas spowiedzi w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku ówczesny ojciec Karol Wojtyła, zaciekawiony stygmatami ojca Pio, zapytał go, która z jego ran sprawiła mu największy ból. Ojciec Pio, z zaskakującą odpowiedzią, wyjawił: nie, najbardziej boli mnie rana na plecach, po prawej stronie.
Ta tajemnicza rana, często zapominana, była podobna do tej, którą Chrystus odniósł podczas niesienia krzyża w drodze na Kalwarię. Ojciec Pio wyjaśnił, że ta szósta rana, na ramieniu, była tą, która dręczyła go najbardziej, ponieważ była w ciągłym stanie ropienia i nigdy nie była leczona przez lekarzy. To objawienie nie tylko wpłynęło na Wojtyła, ale także symbolizowało głęboką tajemnicę odkupieńczego cierpienia, którą oboje dzielili, każdy w swojej własnej misji. Ojciec Pio, znany ze swojego daru jasnowidzenia, poszedł dalej w tym spotkaniu. Nie tylko mówił o swoich fizycznych ranach, ale także wygłosił niezwykłe proroctwo. Przepowiedział, że młody polski ksiądz pewnego dnia niespodziewanie zostanie papieżem. Ponadto ojciec Pio miał mroczną wizję związaną z przyszłym pontyfikatem Wojtyli, wspominając, że stanie on w obliczu krwi i przemocy. W tamtym czasie Wojtyła zareagował z niedowierzaniem, być może nawet w dobroduszny sposób. Adź, żartujesz. Jestem Polakiem, nigdy nie będę papieżem. Jednak dla ojca Pio nie był to żart, ale prawdziwe objawienie. szesnastego października roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku proroctwo się spełniło, gdy Karol Wojtyła został wybrany na papieża Jana Pawła drugiego. Druga część proroctwa, dotycząca przemocy, również się spełniła, gdy trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku papież został zaatakowany na placu Świętego Piotra. Atak prawie kosztował go życie, ale przeżył, wierząc, że Dziewica Maryja odbiła śmiertelną kulę. Autentyczność tego proroctwa została potwierdzona wiele lat później przez różne źródła, w tym przez polskiego monsignora Edwarda Nowaka, który przez wiele lat pracował jako sekretarz Kongregacji Spraw Kanonizacyjnych. Kiedy zapytano Jana Pawła drugiego, czy ojciec Pio rzeczywiście przepowiedział jego pontyfikat, papież roześmiał się, ale unikał jednoznacznej odpowiedzi. Przy innej okazji, gdy monsignor Cosmo Francesco Rupi zadał to samo pytanie, papież udzielił enigmatycznej odpowiedzi. Tak mówią. Chociaż Jan Paweł drugi zawsze zachowywał powściągliwe stanowisko w tej sprawie, nigdy nie zaprzeczył proroctwom ojca Pio. Objawienia te są częścią głębokiego duchowego dziedzictwa, które łączy dwie najbardziej ukochane postacie Kościoła katolickiego. Oprócz fizycznego cierpienia, ojciec Pio niósł duchowy ciężar przewidywania czasów wielkiej próby dla Kościoła, w tym apostazji wielu księży. Jego wizje i proroctwa służyły jako ostrzeżenia, ale także jako znaki nadziei dla tych, którzy pozostali wierni misji Chrystusa. Teraz, aby zastanowić się nad tym wszystkim, pytam was, czy kiedykolwiek modliliście się do Ojca Pio w jakiejś szczególnej intencji? Jakie prośby do Niego zanosiłeś? Zostaw swój komentarz i podziel się swoimi doświadczeniami. Jeśli ten film poruszył twoje serce, nie zapomnij go polubić i podzielić się nim ze znajomymi, a także śledź nas, aby uzyskać więcej inspirujących historii i objawień.
Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Zostaw polubienie i subskrybuj kanał Dzisiejsze Prorocze Słowo na YouTube. Włącz powiadomienia klikając na dzwonek, aby otrzymywać inne posty.